Program rekrutacyjny. Większość z Was nie przypada go grać, ponieważ jest nudny i zajmuje dużo czasu. Mój sposób jest dosyć e, przyjemny, ponieważ e, korzystając z niego zajmie Wam to zaledwie półtora godziny, pomiędzy godziną a dwoma godzinami. Jeżeli komuś zajmuje to szybciej niż godzinę, to nie ma potrzeby, by oglądał. A ile myślę, że większości z Was zajmuje to ponad dwie godziny dziennie zbieranie takiego limitu, więc myślę, że to Wam się przyda. A mianowicie mój sposób jest sposobem na zdobywanie medalów bohatera bitwy yy, zwiadowca. Ten medal polega na tym, żeby wyspotować dziewięć czołgów wroga i żeby wygrać. Jak dla mnie to jest jeden z najłatwiejszych medali, mniej wysiłku w porównaniu do starania się o medal dużego kalibru, co większość z Was zapewne próbowała przedtem. No i jak co wpada tak po dziesięć punktów co osiem minut, średnio może co sześć. Zależy też, jak często drużyna wygrywa, czasami może być co dziesięć minut, przynajmniej tak jest w moim przypadku. No i na przy-, no i właściwie to dla mnie to właśnie jest też to fajny sposób, no bo można się też odstresować i nie trzeba się starać o jakiś dobry wynik. Po prostu jedziesz, spotujesz i nawet nie musisz się starać, żeby dużo się naklepać. A tak, ale jak się pod to przygotować? A żeby się pod to przygotować, to jak zakładacie nowe konto, to używajcie kodu I T A L E R sto trzydzieści pięć, który da T dwa Lighta oraz tysiąc złota. Przy okazji jeszcze zróbcie misje startowe, żeby dostać pięćset złota. Wtedy będziecie w stanie kupić M dwadzieścia dwa Locusta ze załogą sto procent. Przy okazji wy-, warto wybrać linię M dwa Lighta, ponieważ ta linia też jest dobra, jeżeli chodzi o spotowanie. Troszkę wolniejsza, ale ma dobry zasięg widzenia. No i tak to wygląda z garaż, jeśli chodzi o czołgi, które są potrzebne do wbijania tych punktów. Natomiast tak, co do załogi. Jak dla mnie warto jako pierwszy perk dać, e, naprawianie, ponieważ jak się zatrzymamy, ktoś nas zgąskuje, to warto jednak szybko się naprawić i jechać dalej do przodu, nie tracąc prędkości, albo jak tracąc to niewiele, żeby nas za szybko nie skasowali. Jako drugi perk polecam brać zwiat, zwiat na dowódcy, na radiooperatorze rozeznanie sytuacji, a na mechaniku jazdę terenową. W przypadku, e, innych M dwadzieścia dwa Locusta bądź paru innych czołgów, co na przykład nie mają radiooperatora, mają celowniczego, no to to jest dowolne, co dacie. Ja dałem strzał z biodra. Przy okazji, y, warto jeszcze nie zapomnieć o wyposażeniu. Jak dla mnie warto dawać powłokę antyrefleksyjną jako pierwszy moduł, jako drugi turbosprężarkę, a jako trzeci wentylator, jeżeli któryś pojazd ma trzy miejsca. W przypadku T dwa Lighta dać antyrefleksyjną, a M dwadzieścia, a M dwa Lighta turbosprężarkę, ponieważ ten czołg ma dobre wykrywanie, ale jest dość wolny.
No i jeszcze bardzo ważną rzeczą są materiały eksploatacyjne. Aby dać benzynę oktanową, zawsze to przyspieszy nasz, trochę, trochę nasz pojazd. A jak ktoś ma więcej miejsc, to wtedy można wziąć zestaw naprawczy. A jak ma trzy miejsca, no to dodatkowo apteczkę. Warto też pamiętać o tym, że jak wchodzicie w bitwy losowe, to używać rezerwy, jeżeli jakieś posiadacie. Zawsze to trochę przyspieszy szkolenie naszej załogi. Przy okazji jeszcze warto robić misje dzienne, a jeżeli jakaś jest na temat, żeby zadać tysiąc pięćset uszkodzeń lub dwa tysiące uszkodzeń, to warto zmieniać na inne misje, aby łatwiej było wykonać. No i tak właśnie się prezentuje garaż i jak mają miejsce być czołgi wyrobione, aby się przyjemniej grało rekrutacyjnie. A i jeszcze wspomnę, że lepiej nie brać drugiej amunicji, bo nam nie zależy na dobrym wyniku, tylko na spotowaniu, więc warto zarobić kredyty, które wydać na książkę szkoleniową, żeby nasza załoga była lepsza. Teraz pokażę wam na WoT Tacticsie, jak należy jechać mniej więcej, aby wyspotować te dziewięć czołgów. Nie będę wam pokazywał tych bitw w losówce, ponieważ to jest nieciekawy widok. Sami zobaczycie to na własnej skórze, ale punkty za to dobrze lecą i jak dla mnie warto. Zawsze to da jakieś obligacje, jak się zrobi i nie ma co sobie odpuszczać. No i witam już na WoT Tactics. Teraz pokażę wam, jak mniej więcej warto jechać, żeby spotować wrogie czołgi. Nie zawsze to wyjdzie, ale dość często jednak się udaje, więc mianowicie kiedy mielibyśmy sobie start z niższej strony, ze strony numer jeden, no to wtedy sobie jedziemy od tej strony. No i tak wyspotujemy prawdopodobnie całą drużynę wroga, bo będą stali sobie na górce albo pod górką, mianowicie będą się znajdować tutaj albo tutaj. Natomiast tak, jeżeli będziemy sobie startowali od góry, czyli w tym przypadku od tej strony byśmy mieli start, no to analogicznie robimy odbicie lustrzane, z tym, że jedziemy sobie bo troszkę dłuższą drogą, ale bezpieczniejszą. No i tak to wygląda. No i to jest właśnie najłatwiejsza mapa, jeżeli chodzi o spotowanie. Teraz pokażę Himmelsdorf, który jest y, troszkę trudniejszy. A mianowicie tak, kiedy sobie startujemy od dolnej strony, to idziemy sobie do przodu. No i teraz trzeba pomyśleć. Bo w zależności od tego, gdzie są wrogie czołgi, to albo pojedziemy tutaj i potem skręcimy, albo pojedziemy sobie od otwartego i dopiero później tutaj zawrócimy. Bo nie wiemy, gdzie będzie więcej czołgów wroga, żeby się nie zaklinować. Jak zobaczymy, że w jakimś miejscu jest dużo czołgów wroga, to wybieramy inną linię. Natomiast nie polecam jechać yy, tą stroną. Ta strona raczej nie będzie konieczna, bo jak idziecie sobie przez środek, to i tak wykryjecie to, co jest na prawej stronie, więc tutaj na spokojnie. A jeżeli sobie jedziemy od górnej strony, czyli mamy tutaj start, no to sobie robimy odbicie lustrzane, z tym, że jedziemy sobie tutaj prosto, albo tutaj skręcamy i dopiero tutaj jedziemy. W zależności tak samo, gdzie jest dużo wrogich czołgów.
To byłoby na temat Himmelsdorfu. Teraz sobie zobaczymy kolejną mapą, jaką jest y, klasztor. Na klasztorze dosyć trudno się spotuje, y, jeżeli chodzi o tą mapę, ponieważ tutaj często można się albo zaklinować, albo wrogie czołgi się tak rozjadą, że już nie wykryjemy. Mianowicie ja zazwyczaj jeżdżę sobie od tej strony, ale ta strona jest dłuższa i mogą się już rozjechać wrogie czołgi. Ta strona, jeżeli chodzi przez miasto, jest szybsza, ale tutaj możemy się zaklinować, jeżeli tutaj właśnie pojedzie wrogi czołg do miasta. I wtedy już nie wyspotujemy, więc wolę bardziej jechać tą prawą stroną. No i jak sobie dojedziemy, to wtedy albo jedziemy sobie w tą stronę, albo w tą. Tam, gdzie jest mniej czołgów jeździe, bo tam, gdzie jest mniej czołgów wykrytych, to znaczy, że tam być może coś jeszcze siedzi do wykrycia. A jak już gdzieś wykryliście większość czołgów, to tam się nie pchajcie. No bo tam y, y, możecie już nie wrócić y, cali stamtąd. No i tak, a jak od góry, no to już nie będę rysował, jedziemy tak samo. Odbicie lustrzane. Dalej, kolejna mapa to jest tak, step. I na stepie nie ma wielkiej filozofii, no bo jak sobie startujemy, no to sobie jedziemy przez środek stepu, tutaj przewalamy się i potem skręcamy albo w tą stronę jedziemy, albo w tą, w zależności gdzie jest więcej czołgów wroga. No i tak. Natomiast jak druga strona to wiadomo odbicie lustrzane. Kolejna mapa to jest Ruinberg. Ruinberg, no też trochę losowa mapa, bo nie wiemy, czy wróg pojedzie w miasto, czy na otwarte, ale w większości przypadków warto jechać jednak tą stroną. I tutaj powinniśmy wykryć. Wjeżdżamy sobie później tutaj z tyłu. No i później albo tutaj jedziemy, albo od tej strony, jak kto woli. No i wtedy już powinni być wykryte czołgi wroga. No i jak od dołu to jedziemy tak samo, z tym, że jak od dołu będziemy jechali, to niekoniecznie tutaj. Czasami można też skręcić tutaj. No, rzadko kiedy, ale czasem nawet i tutaj warto skręcić, ale prawdopodobnie to będzie zły wybór, więc proponuję w miasto. To tak wygląda co do Ruinbergu. No i ostatnia mapa, która jest najrzadsza na tych niskich tierach, ale też może się trafić, to jest Ensk. Na Ensku jak sobie startujemy, no to tutaj jedziemy sobie przez tory i powinniśmy już wykryć całą drużynę wroga. Ewentualnie można pojechać przez otwarte, ale ja jednak jadę torami i potem skręcam w otwarte, to spotuję, jak już to wszystko wykryję, to potem zawracam i jadę w stronę miasta. To to byłoby na temat y, WoT Tactics i tego, jak na każdej mapie warto jechać, by spotować. No ja myślę, że materiał się spodobał. I kolejny z WOTA to będzie ze Stalowego Łowcy w przyszłym tygodniu. A tak to zapraszam jeszcze do oglądania filmu z Minecrafta, które się niebawem pojawią.